Dzień dobry i cześć wszystkim, od zera do bohatera, sezon pierwszy, epizod już szósty, a inspiracją, pomysłodawcą dzisiejszego filmu, tematu na dzisiejszy film jest mój serdeczny przyjaciel Mariusz Różański. Nawet pozwolę go sobie tutaj zacytować, jeśli nie będzie miał nic przeciwko temu.
Zaczynamy od zera do bohatera. Let's go!
Tak więc wracamy do tematu systematyczności i zaraz dotrze do Ciebie, co ja mam na myśli i czemu ona służy, bo wydaje mi się, że część osób źle to sobie wymyśliła, a poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, ale chciałbym zwrócić na pewne rzeczy najpierw uwagę. Po pierwsze, skoro ten cykl od zera do bohatera jest adresowany do osób, nazwijmy to sobie, dojrzałych, to nie znaczy, że osoby młodsze jakby mają inną fizjologię. Chociaż być może niektórym tak się wydaje, że skoro mają 40-45 lat, to jest moja grupa wiekowa, a jeszcze więcej, to już mnóstwo możliwości organizmu poszło pa, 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 bezpowrotnie już nie ma co. Bo jakby się miało 20 czy tam do 30 lat, to wtedy jeszcze można dużo zmienić. I tutaj pierwsza bardzo dobra w zasadzie wiadomość. W każdym wieku można zmienić, ponieważ dzięki właśnie systematyczności można tą fizjologię zmienić na wiele różnych sposobów, o których za chwilę, w każdym wieku. Więc jesteś na pozycji wygranej. Nie jesteś na pozycji przegranej. Jesteś na pozycji wygranej, jeśli postawisz na systematyczność. To jest pierwszy powód, dla którego jest ona taka ważna. Drugi powód, dla którego jest bardzo ważna systematyczność, to to, że ludzie myślą, że ta systematyczność w ogóle jest jakby, że po co ona jest? Że tą systematycznością to my przede wszystkim chcemy generować na stałe deficyt kaloryczny, a ten deficyt będzie pozwalał nam pozbywać się tkanki tłuszczowej, więc będziemy lepiej wyglądać i przez to będziemy zdrowsi. I że to jest takie pierwsze sztampowe myślenie, poprawcie, jeśli się mylę. Natomiast to, co ja widzę, kiedy mówię systematyczność, to jest zmiana tylu rzeczy w fizjologii na cudowne, że mam nadzieję, że was to zainspiruje. Chociaż dzisiejszy film w ogóle miał być filmem o motywacji. Ja wiem, że on się nie każdemu spodoba, kiedy ja już go zrobię, ale to właśnie dzięki Mariuszowi. To zobaczcie, co Mariusz robi. To jest człowiek, który zaprzecza temu, że można być Ironmanem przy takiej dużej masie mięśniowej. Tam jest 10 kilo w cudzysłowie nadwagi, żeby być dobrym Ironmanem, a on to robi.
Wypracował to dzięki systematyczności i świadomości treningu, więc wspieranie się i inspirowanie się takimi osobami jest jak najbardziej na miejscu. A w ogóle pokażę wam, w jakim ładnym miejscu jestem. Stąd dla was nagrywam. Ale widzieli. Więc wracając do samego tematu. Dla mnie za słowem systematyczność to nie kryje się tylko to, żeby powstawał ciągle deficyt kaloryczny, tylko żeby się zmieniało mnóstwo fizjologii. Rosną mitochondria ilościowo, rosną objętościowo. I teraz pozwolę sobie zacytować Mariusza, przynajmniej jeszcze z tego, co mi nagrał, widząc wcześniejsze filmy, co warto byłoby wam powiedzieć. Niech on się wypowie. To jest to, co było do mnie adresowane, a ja wam to, mam nadzieję, że za jego zgodą udostępniam.
A tam się wszystko zmienia, od pęcherzyków płucnych po mitochondria, po błony plazmatyczne, po wchłanialność, po wysycenie krwi tlenem rośnie. Tam się takie cuda dzieją fizjologiczne, że masakra, nie? Ale one się dzieją tylko i wyłącznie, jeżeli jest systematyka.
I jeszcze wrócę do tego, co znaczy tak naprawdę ta systematyczność, bo jeżeli skatujesz swój organizm 2 razy w tygodniu, to ty nic dobrego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Dlatego, że organizm tak katowany, rzadko, ale katowany, tak naprawdę ma problem, w naszym wieku szczególnie, zaraz o czym powiem, ma duży problem, żeby wytworzyć, żeby się zaadoptować do tego. Więc nie jest tak ważna nawet jak intensywność tego wysiłku, czy objętość tego wysiłku, jak regularność. To jeszcze raz stanowi za systematyką. Więc jeżeli robisz 2 razy coś w tygodniu, dojdziemy do tego, dlaczego to jest ważne z innych jeszcze powodów. I może od razu to powiem, bo to, co nas z pewnością różni, nie to, że nie możemy zmienić swoich parametrów fizjologicznych. To, co jest dużo trudniej nam przyjdzie, to zdolność rozwinięcia regeneracji takiej, jak mieliśmy w wieku lat 25 czy 30. I tutaj to jest proces, który właśnie, skoro nie będziemy tego organizmu zabijać, tylko będziemy powtarzalnie dzięki systematyczności pewne objętości, aktywności wykonywać, to będziemy też nabywać regenerację. I ta regeneracja też nam się rozwija, ale niestety wolniej niż wiele innych cech fizjologicznych, czy parametrów fizjologicznych, czy cech motorycznych. Dlatego ta systematyczność jest taka ważna. Ja sam wczoraj, że tak powiem, zaniedbałem trening z tych 5, które mam przynajmniej w tygodniu. Wczoraj mi jeden uciekł, który zaplanowałem. Postaram się go nadrobić, bo systematyczność, systematyczność. Ale rozumiem, że czasami się tak zdarzy. Wczoraj potrzebowałem rano popracować 2 godziny przy komputerze, później 8 godzin rączkami, później wyjść na spotkanie. W międzyczasie coś tam zjadłem, ale już wieczorem miałem dosyć. To dobrze, wypadło mi wczoraj, spróbuję nadrobić dzisiaj, ale jeżeli bym tak zaczął odpuszczać, no to nie, no to po prostu nie można. Więc mimo tego, że nie mam tego forsującego wysiłku, czasami dni się tak układają. Ale kiedy będę nagrywał film o motywacji, to wam się nie spodobają pewne rzeczy, które powiem na temat tego, czy moje życie ma wyglądać tak, że ja ciągle mam mieć 14 godzin w ciągu dnia obowiązków, które nie wykluczają dbałości o zdrowie. Wtedy sobie pogadamy. Więc raz jeszcze tylko powiem systematyczność, systematyczność i systematyczność.
Zaplanujcie sobie to, dlatego nie robimy bardzo mocnych wysiłków, żebyście nabywali zdolność regeneracji, nie przemęczali się, a jednocześnie mogli po prostu wypracowywać całą fizjologię organizmu. I co ta fizjologia wam da? Po prostu zupełnie inną energetykę. Będziecie inaczej funkcjonować. To, co dzisiaj jest waszym sufitem, będzie waszą absolutną podłogą. Będziecie się śmiać z tego najprawdopodobniej dzięki systematyczności. Czekajcie, zmienię rękę, bo aż mi odpada. Dzięki systematyczności po prostu, że gdzie wy byliście? Ale to nie odbędzie się dzisiaj ani jutro. To odbędzie się za parę miesięcy. Ja nawiązałem do tego, że będę startował być może w kolejnym Ironmanie. I teraz jeszcze jedno sprostowanie. A to dlatego, że startowałem w tamtym roku w My Ironmanie, to kosztowało mnie to rok przygotowań. Wy nie dojdziecie w taki sposób do tych pewnych cech czy parametrów fizjologicznych, czy ilości mitochondriów, czy właśnie zdolności regeneracji, jak ja to robiłem przez całe życie do tej pory. Więc potrzebujecie robić to jeszcze wolniej, dlatego ja was nie namawiam do jakiegoś biegania na tą chwilę. Nie, być może długo, długo nie. Zobaczymy, to będzie bardzo indywidualne dla was, ale nie próbuję nikogo namówić, bo to, co mi zostało przez lata wypracowane, ja już mam problem z powrotem do tego, ale i tak jestem o ileś tam leveli wyżej. Więc dla kogoś, kto dzisiaj usłyszał mój film o tym, że ja może wystartuję w tym roku też w Ironmanie, a już na pewno w następnym, bo już żeśmy z Mariuszem sobie to, że tak powiem, ustalili, czy chce jakieś mieć tam super swoje cele sylwetkowe, to nie znaczy, że jak dzisiaj się weźmiesz albo za maraton, to nie znaczy, że jak dzisiaj się weźmiesz, że ty za pół roku będziesz miał tak już dobrze wszystko zrobione. Może i wymęczysz nawet ten maraton czy półmaraton, bardziej myślę o maratonie, ale to nie będzie to samo, co dwuletnie, trzyletnie czy czteroletnie przygotowania, bo te procesy wymagają więcej czasu. Słuchajcie, to jest fantastyczne. W ogóle składam dla Was teraz film i poprosiłem Mariusza w międzyczasie o zgodę na to, żeby po prostu jego głos tutaj mógł zaistnieć dla Was, żeby było, że kilka głosów mówi Wam to samo i to też wybitny jak dla mnie sportowiec. I on mówi do mnie, ale jeszcze byś powiedział może o regeneracji to i to. A ja mówię, Mariusz, ja już nagrałem ten film, już powiedziałem o tej regeneracji to, co chciałem. Ale żeby wam pokazać, że dwie głowy myślą tak samo, działają tak samo i robią to samo, dorzucam kolejną część z wypowiedzi już po nagraniu filmu, więc teraz dogrywam to i dorzucam to, co mówi Mariusz o regeneracji. Słuchajcie, to jest wiedza w sensie nie my, tylko to jest tak normalne, tak ludzkie, tak fizjologiczne, że pomijanie tego aspektu, żeby postawić tylko na efektywność rozumianą jako dzisiaj i jutro wzrost formy, to się po prostu, to jest, nie można tak. Jeżeli chcesz się o siebie zatroszczyć, zadbać i polubić to, co robisz, proszę posłuchaj.
Bo na wielu treningach schodziłem z treningu. Wiele razy przerywałem bieganie, bo na początku zacząłem za mocno gdzieś tam pewnie zwiększać dystanse.
I przerywałem trening za ciężkie nogi, nie? 1,5 kilometra przebiegłem, czy tam kilometr do domku spacerem, nie, po prostu przerywam, nie? I bym nagrał taki odcinek o regeneracji, nie? I regeneracja też jest nauczalna. Jak ja bym jutro pobiegł 30 kilometrów, to ja bym się regenerował według mnie z tydzień po tym, nie? Ale jak ja sobie powoli do tego będę dochodził, to ja po 30 kilometrach regeneruję się 12 godzin w pewnym momencie, czyli pobiegnę wieczorem 30, spokojnie rano mogę już iść na rower na przykład, nie? No z rozsądku nie idę wtedy na bieganie. No i ta regeneracja jest niesamowicie nauczalna i ja teraz jak tak już powoli myślę o Ironie, no to cały czas moja głowa jest przy regeneracji, nie?
I tym pięknym akcentem żegnamy się z portugalskiej plaży. Życzę Wam wszystkim bardzo dużo, patrzcie, jakie tam fajne są miejsca. Życzę Wam wszystkim bardzo dużo systematyczności. Do usłyszenia. Soon.